Siema, siema, witajcie w kolejnym vlogu na kanale Klockowe Jado, czyli kolejnym klockowym vlogu, widzowie. Zaczynamy od tego, że ogarniamy Lego Miasto. Spójrzcie, widzowie, sami, jak wygląda aktualnie Lego Miasto moje. No jest tutaj trochę syf, więc trochę to trzeba poogarniać, szczególnie, że niedługo, pewnie wy już ten film widzieliście, ale ja jeszcze go nie nagrałem. Film z omawiania Lego Miasta, no, więc będzie mocno. Dobra, widzowie, ogarnąłem to co nieco i co, tak się prezentuje moje Lego Miasto. Wpadajcie też na odcinek z omawiania Lego Miasta na zimę 2025, bo tam też dokładnie pokazałem, co się zmieniło od ostatniego update'u jesieniowego. Przejdźmy teraz już do kolejnego dnia vloga. Ale jeszcze zanim kolejny dzień vloga, to porozmawiamy sobie na tematy ważne i ważniejsze. Zaczynając od tego, że czemu nie ma filmów na moich innych kanałach oprócz Jado i Klockowe Jado. To dlatego wszystko, że chciałem się po prostu skupić na tych dwóch kanałach. I moim zdaniem to jest najlepsze, gdy się skupiam na tych dwóch kanałach, a nie jakby zajmuję się sześcioma kanałami, tylko właśnie tymi dwoma. Chociaż też od czasu do czasu oczywiście coś tam będzie się pojawiać. Widzowie, idę właśnie do Poznani, bo dzisiaj rozdają darmowe klocki w Lego Store, więc mega zapraszam, kolejny dzień vloga. Jest tam w oddali. Ojojoj, jest mocna kolejeczka. Widzowie, ja jestem tu. Tu się ciągnie kolejka. Jakoś tu się posuwa. Widzowie, złożone jak za darmo, to mega fajny model. To jest model z tej kolekcji pojazdów. Kurczę, ale pech. Akurat dołożyli te figurki z kolekcji figurek, a ja nie miałem kasy przy sobie. No to jest pech, nie? Ale miejmy nadzieję, że jutro jakieś jeszcze będą figurki, chociaż już teraz widziałem, że ludzie brali je garściami dosłownie. Ale jeszcze w dalszej części tego vloga będziemy tych figurek poszukiwać, więc oglądajcie do końca. Widzowie, dzień drugi w centrum handlowym, idziemy dzisiaj poszukiwać figurek. Także najpierw udajemy się do Lego Store'u. Mamy pierwszą lokację. To jest raj dla mnie. Dobra, fest było widać, że figurki są tak przebrane, że nie pytać. Ale mamy jedną figurkę, fana kotów i jeszcze chciałbym poszukać piratkę i tego rycerza, coś w tym stylu. Chociaż wiem, że na tego rycerza jest największy hype, więc nim może być ciężko. Idę teraz do Rossmanna, bo myślę, że tam dużo osób nie przychodzi, a czasami tam widziałem figurki, więc może coś tam będzie, a jak nie, to Carrefour. Ale szczerze, dzisiaj jest tak mało ludzi, że nie pytaj. No jest tak naprawdę 14 teraz, jest czwartek dzisiaj, więc no może Dużo ludzi nie ma, no ale też taka godzina jest, nie? Więc pewnie w późniejszych godzinach popołudniowych bardziej będzie więcej ludzi. Idziemy do Rossmanna. Chodzimy. Tu chyba w ogóle dział zabawkowy zlikwidowali. Idziemy do Carrefoura. Jak byłem tu 10 dni temu, to jeszcze klocków nie było, więc zobaczmy, czy teraz już będą. Ej, szczerze, Carrefour miał fajny pomysł z tym Carrefourem, nie? Widzowie, są nowości, więc chwila prawdy, czy będą figurki? Nie wiem. Kurczę, z jednej strony są tutaj nowości, a z drugiej strony w tych nowościach jest taka bieda, że nic nie ma. Ej, widzowie, znalazłem lampę do selfie i za 18 zł chyba i to nie może działać, kupuję to. Jak byłem w Lego Store, to się dowiedziałem, że dzisiaj też jest ten pojazd do zgarnięcia za darmo, więc tam teraz się kieruję. A jeżeli chodzi o tą lampę, to jeżeli to nie będzie działać, to ja to zwracam, bo pani powiedziała przy kasie, że można to zwrócić. Ale szczerze, ma prawo działać. A jak nie będzie działać, to się trochę zawiodę. Najgorsze jest to, że ja nie spodziewałem się takich zakupów i nie mam gdzie tego schować. Mam zestaw. Dobra widzowie, wróciłem i aktualnie macie jedyne światło, to światło z mojego dużego ringu, a tutaj będzie taki malutki ring, taki pomocniczy, żeby oświetlić z kilku stron. Myślę, że to będzie fajne. I co? Zaraz to sobie otworzymy i wiem, że to jest klockowy vlog, no ale cóż, jak już takie coś mam, no to otwórzmy to. Ja ogólnie obstawiam, że to nie będzie działało tak szczerze. Mamy to. I teraz tak, ojoj, już widzę, że to nie jest wysokiej jakości, jakieś brudne to w ogóle jest. No dobra. Tutaj, no wysoka jakość to nie jest. No ale nie dziwię się, jak to kosztowało 17 zł. Pokrętło też nie jest wysokiej jakości, ja to ledwo obracam. Mamy najważniejszy element, czyli sam ring. To chyba trzeba podłączyć do tego. Dobra widzowie, chwila prawdy, czy to działa? Jeszcze teraz muszę kliknąć tutaj guzik. Tutaj coś się świeci, więc może działa. Trzeba kliknąć on. Widzowie. Ty, świeci! Na kamerze tak tego nie widać. Ale to świeci. Dobra, tutaj przygasza się. A chcę na maksa. Dobra, to jest chyba na maksa i tutaj zmienia się barwa ciepła. Barwa ciepła się zmienia. Dobra, czyli działa. Czyli połowa sukcesu za nami, teraz wystarczy to tylko zainstalować i nie zepsuć. Ty, no i normalnie zainstalowałem, tylko że moje biurko jest chyba trochę za grube, bo to się ledwo dotrzyma, więc zaraz może się złamać. Ale zainstalowałem, widzowie, lampa też się w miarę kręci. Oj!
Dobra, na całe szczęście nic nie zepsułem i teraz widzicie tutaj odbicie tej lampy w płytkach. Dobra, a teraz już z tym światłem nowym przejdźmy do figurki, bo ja nie mogę się doczekać, wiedzieć, jaka to jest w środku. Według strony jest tutaj fan kotów. Dobra, sprawdźmy. Ej, nie, dobra, szczerze, jestem pod wrażeniem, że to działa, naprawdę. No, to wiadomo, że działa, ale ja naprawdę nie jestem pod wrażeniem, nie? Już drugi raz się sprawdziło, bo na ostatnim vlogu też sobie taką figurkę kupiliśmy, jest to Kupidyn, a tym razem mamy fana kotów. Mega fajna figurka i tak naprawdę dwie figurki moje ulubione z tej serii i mamy zaliczone. Ja sorry, że wam nagrywam w pionie, ale nagrywam shortsa z tego, no. Tak wyszło jakoś. Ej, nie no, szczerze, figurka spoko i lampa spoko. I co? Na tym chyba będziemy kończyć naszego drugiego klockowego vloga w styczniu, bo już chyba tak naprawdę nic fajnego klockowego się w tym miesiącu nie wydarzy i w najbliższym czasie, więc subskrybujcie kanał, pamiętajcie, że filmy są 2 razy w tygodniu. To tyle na dzisiaj. Elo, naura.